Jadłam dzisiaj pierwszy raz drwala w życiu. Jestem na wolności. Ja nie wierzę, co nie? Wow, ale on wygląda. Się bardzo what the hell. <laughs> Z ciasteczkami? Nie wyszło mi, nie wyszło. Hej wszystkim, mam mokre włosy, one mi się suszą, bo ja ich nie suszę i tak wyglądają, nieważne. Jutro idę do szkoły po tych siedemnastu dniach w końcu. Szczerze nie wiem, czego się spodziewać. Trochę się obawiam, ale to taki, wiecie, krótki epizod w moim życiu, który nie może mi w sumie popsuć, chociaż na ten moment troszeczkę ciężko, ale będzie dobrze. Musi być dobrze i zobaczymy, jak będzie. Jutro idę właśnie pierwszy raz do szkoły po tak długim czasie. Mam multum rzeczy, bardzo dużo rzeczy do ogarnięcia. Zrobię sobie na pewno jakieś śniadanie na jutro do szkoły, bo nie mam czasu rano, dlatego zrobimy dzisiaj wieczorem, bo już w sumie powiem Wam, że jest To jest ten kubek i jest w sumie już pół do dwudziestej pierwszej. I teraz robimy też pizzę, bo na kolację robimy pizzę, taką domową wspólnie i dawno bardzo nie jadłam pizzy, bardzo dawno. A dzisiaj wspólnie rodzinna pizza.
Aktualnie nie wiem, co się stało z moimi włosami, są wielkim puchem, a chciałam tylko wspomnieć, bo będę się uczyła jeszcze angielskiego. Jest już y, dwudziesta trzecia, ale mam fazę na ciepłe mleko ostatnio. A kiedyś jak byłam mała, to dosłownie codziennie piłam kakao rano i wieczorem. Jestem na wolności, wow! I mam półtorej minuty do autobusu, boję się, że nie zdążę. Skończyłam lekcję i teraz idę do galerii kupić jakieś rzeczy, pozałatwiać sprawy. Mnie w szkole prawie nie było trzy tygodnie, masakra. Tak samo poza domem nie byłam trzy tygodnie, więc ja w ogóle nie wiem, co się dzieje. Może uda mi się kupić jakieś fajne rzeczy do vlogmasów świąteczne. Chciałabym bardzo, ale zobaczymy, czy mi się uda. I generalnie pogoda się strasznie popsuła, bo jest brzydko, pada tak delikatnie. Słuchajcie, jadę pierwszy raz po siedemnastu dniach na trening. Szczerze trochę się boję znowu, że zawiodę grupę, bo na przykład nie umiem kroków. Mam nadzieję, że będzie dobrze. What are you doing? Hmm. Ten zegarek ciągle mi drynda, coś ciągle piszą na tej grupie. A więc wróciłam z treningu i powiem Wam, że mam wolną głowę. W sensie myślę, że już dzisiaj spokojnie zasnę, bo przez ostatnie kilka dni mam tyle myśli naraz w głowie, że nie mogłam dosłownie spać. Byłam tak wszystkim przejęta i nadal jestem, ale już dzisiaj jestem po prostu spokojniejsza.
Minimalnie. I bardzo doceniam moją grupę taneczną dziewczyny. Doceniam naprawdę, że są wyrozumiałe w stosunku do mnie, że mnie nie było prawie przez trzy tygodnie na tych treningach, bo miałam kwarantannę. I tak samo moja trenerka, której jestem wdzięczna. Dziękuję. I ja teraz będę się szła myć. Joey, what are you doing? What are you doing? Jakby ja sobie tak czasami mówię po angielsku, tak sobie w swoim akcencie. What the hell? <laughs> Ja sobie tak mówię w swoim akcencie, więc na przykład mówię what are you doing, a wiem, że na przykład się mówi what are you doing. Czy to ma sens? Jest późno, ogółem jest godzina, jest po dwudziestej pierwszej, będę się szła myć, a potem mam dużo spraw do załatwienia, jeżeli chodzi o lekcje. Hej, sobota i wychodzę, mam parę spraw do załatwienia na mieście, więc zabieram Was ze sobą. Boże, ten czas tak szybko leci, za niedługo będą vlogmasy. Będę nagrywać, vlogować codziennie, montować codziennie, wstawiać może nie codziennie filmy, ale bardzo często. Jestem mega ciekawa. To będzie jednak odliczanie do świąt. Za parę tygodni będę siedziała przy stole wigilijnym. Ja nie wierzę, co nie? Idę właśnie, bo będę w ogóle z Gabrysią dzisiaj na mieście. Już jestem w sumie na mieście po tak długim czasie. Chociaż wczoraj byłam, wiadomo, po szkole, ale tylko na chwilę. A dzisiaj już na dłuższy czas. Patrz, jak ładnie. Z ciasteczkami?
No, ale to są takie...
Dobry.
Wow, ale on wygląda. Pierwszy raz go widzę na oczy.
Będę musiała najpierw ze stołu. Ale po prostu jakieś, nie wiem, nagrać.
Co ty robisz? Co ty robisz? Co? Zobaczcie, strasznie mi się poniszczyły tutaj włosy od czapki. Wróciłam do domu i to jest ostatni vlog przed vlogmasami. Ja jestem w szoku, ja to może ciągle powtarzam. Pewnie jesteście ciekawi, co kupiłam, więc Wam pokażę, ale kupiłam jeden kalendarz adwentowy, to już zobaczycie w pierwszym vlogmasie. Aha, pierwszą rzeczą to są takie zwykłe lampki, bo chcę je sobie jakoś tutaj powiesić. Może. Zobaczymy, czy w ogóle dam radę. One są w kolorze ciepłym, mam nadzieję, że będą pasować i mają aż dziesięć metrów, więc mam nadzieję, że to będzie ok. Chciałam kupić krótsze, ale stwierdziłam, że lepiej jak będzie ich więcej. Oraz świąteczną piżamę. Ona jest z działu dziecięcego i ja się jeszcze mieszczę, ok? Ja się jeszcze mieszczę w ten rozmiar, bo to jest na, ona jest na metr pięćdziesiąt osiem do metra sześćdziesiąt cztery, a ja mam jakoś metr pięćdziesiąt dziewięć, metr sześćdziesiąt. Mi nie przeszkadza, że jest taka dziecinna, bo to tylko piżama. Spodnie bardzo mi się podobają. Góra jest taka... Góra jest ok. W sensie trochę dziecięca, ale mi to nie przeszkadza, bo świąteczna. Z długim rękawem. Spodnie są moim zdaniem sztos, bo właśnie są w kratkę, takie typowo świąteczne, długie i mi się bardzo podobają. I myślę, że jako komplet na vlogmasy będzie fajna. Jadłam dzisiaj pierwszy raz drwala w życiu i z kurczakiem. Ja wzięłam z kurczakiem, bo po prostu nie jem wołowiny i tak dalej. Jak już to wolę właśnie wybrać kurczaka. I powiem Wam, że jest że raz na jakiś czas, jak zjem coś takiego, nic mi się nie stanie, bo nie jem tego za często. Ostatni raz w Maku byłam na McFlurry. To było dosłownie już bardzo dawno, dawno temu. Nie wiem, chciałam fajnie spędzić czas, zjeść coś dobrego, rzecz, której nigdy nie jadłam pierwszy raz i ona jest tylko przez określony czas. Nie ma się co ograniczać. Może nie, nie miałam jakiegoś parcia na fast fooda, ale stwierdziłam, że czemu nie? Spróbuję. I byłam z Gabrysią. Mi powiedziała, że jest pyszny. Naprawdę kanapka jest Sztos. Jest taka idealna. Ja wzięłam samą kanapkę i ja się naprawdę nią najadłam, więc uważam, że jest fajnie, bo zazwyczaj mam tak, że jak jem coś w McDonaldzie, to zazwyczaj się nie najadam, a teraz wzięłam tylko kanapkę i się ją naprawdę najadłam. To też jest jedzenie, nie jest niczym złym i uważam, że każdy może sobie pozwolić, zwłaszcza że ja bardzo rzadko jem w takich miejscach, w ogóle poza domem, bo po prostu wolę swoje posiłki, ale jak jest okazja, to czemu by nie? Dziękuję bardzo za tego vloga, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Chciałabym tylko życzyć Wam udanego dnia, udanej nocy, udanego tygodnia i widzimy się już w grudniu, w vlogmasie pierwszym, pewnie pierwszy z drugim, nie wiem. Pa, pa!